Synuś wie, co ja lubię. Mój ulubiony zapach oczywiście. Zawsze mam jakieś takie wyczucie, Łukaszek, że jak mi się kończą te perfumy, to zawsze mam dostawę nową. <laughs> Także dziękuję, syneczku, bardzo.
Wiecie, że ja bardzo lubię kosmetyki z marki Erborian i jakiś czas temu przyszła do mnie linia Ginseng. Mam tutaj BB Cream w kolorze Nude, mam tutaj krem wygładzający drobne linie i zmarszczki do twarzy oraz krem pod oczy wygładzający drobne linie i zmarszczki, zmniejszające te linie. Także już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda w zastosowaniu. Zacznę od kremu pod oczy Ginseng Power Eye i powiem Wam, że on jest po prostu rewelacyjny, dlatego że on zapewnia długotrwałe nawilżenie. To się tak da odczuć, niweluje delikatne tutaj linie pod oczami. Z każdym dniem zauważycie, że Wasza opuchlizna, cienie pod oczami są mniejsze, także naprawdę to jest bardzo widoczne. Ja kocham po prostu markę Erborian za to, że cokolwiek nie nałożymy na twarz, to bardzo szybko widać właśnie ten efekt. No i ta linia jest po prostu sztosik. Także najpierw nakładamy ten krem. Tutaj mamy ten krem nasycony żeńszeniem. Jest to ekspercki koreański składnik, który odpowiada właśnie za niwelowanie oznak starzenia się skóry. Nakładamy. I na ten krem pod oczami nakładam sobie krem do twarzy z tej samej linii Ginseng. Jest świetny, pięknie pachnie, ma bardzo bogatą konsystencję, natomiast nie zostawia takiego tłustego filmu, takiej tłustej skóry, lepkiego wykończenia. Jest naprawdę rewelacyjny. I po 28 dniach używania już możecie zauważyć właśnie, że fajnie redukuje te zmarszczki. Ogólnie powiem Wam, że moje hormony robią swoje teraz. <laughs> To może być widoczne na buzi. Natomiast nawilżenie mam na najlepszym poziomie. Bardzo mam mięciutką i fajną skórę, więc to mnie bardzo cieszy. I następnie nakładam BB Cream, również z linii Ginseng.
Czy Wy widzicie tą różnicę? Ja tutaj nic totalnie więcej nie dodałam, tylko właśnie ten BB Cream. Ja mam w kolorze nude, nie ma zaczerwienień, nawet te pryszcze, które tutaj były takie mocno diodowe, <laughs> się fajnie przykryły. No jest on rewelacyjny i w momencie, gdy na przykład, nie wiem, nie mam jakiegoś wielkiego wyjścia, nie chcę się malować, to nakładam ten BB Cream i on jest po prostu cudowny, spełnia moje oczekiwania, także wrzucam Wam koniecznie link, żebyście mogli sobie obczaić te produkty, bo są po prostu genialne. Jeszcze Wam pokażę, jak ta cera wygląda w takim naturalnym świetle, nie ze sztucznym światłem. W ogóle nie ma plam, a czasami ja po różnych BB creamach, CC creamach i innych rzeczach miałam po prostu bardzo dużo plam na twarzy, a tutaj zobaczcie, tego nie ma. Efekt jest naprawdę zadowalający.
Żebyście nie spadły!